O, dzień dobry. Co tu zrobiliście?
Popatrz.
Proszę mi powiedzieć teraz.
Tu ten kamyk to taki biały, biały to głowa, a i tam pod piaskiem ma niby te nogi i tu wystają to.
Mhm, ale co to jest w ogóle?
Taki pająk.
Pająk.
Tylko że tu ma takie metalowe. Tu jest taki słup. Mój Wituś go stworzył. O taki.
Mhm. I do czego ten słup służy?
No tak do ozdoby. I jeszcze tu jest jedna praca jego, takie dziury po prostu.
Mhm. Aha. A teraz pokaż, Witusiu, co ty tam zrobiłeś i powiedz.
A teraz niech on pokaże. I niektóre moje może jeszcze pokazać, na przykład te.
No. No, Witusiu, powiedz, pokaż, gdzie jest coś, co zrobiłeś fajnego.
Albo coś.
To robiłem też nie z takimi ładnymi odkwiatami tu, tak?
Mhm.
Gdzie jest? Tak, tak, tak.
To co ja zrobiłem, dobra. O, tamten. Zobacz, popatrzcie.
Nie, Przemek, ja to zrobiłem, ja.
O! Ale to!
Co?
O, taka.
A co to jest?
No takie magiczne zamknięcie jakby.
Mhm. Wituś, a ty tu gdzieś podobno zrobiłeś potwora piaskowego.
No, tutaj
Ono.
Gdzie?
I tu drugi jego.
potwór mój pies. Tu jego kolega. Takim czymś.
Mhm. No.
A dzień dobry, mogę kupić kolegę?
No.
O tego małego.
No, on jest mały, wiesz ten.
Proszę, 50 zł. No, daj. Dałem ci, nie? No, już go mam. O, mam. Innego.
Oto to mój.
O kurde, zwalił się. Ja to chyba zwaliłem niechcący, nie? Bo to zawaliłem o to. Oj, przepraszam.
Nie szkoda. To nie wiem.
Mi tak to nie jest takie trudne.
Oto to moje.
Mhm.
Oto to jest moje. To jest moje dzieło. Korona. Tak.
Pięknie. A jak nazwiesz to twoje dzieło, Witusiu?
Dyskuteria.
<laughs> Dyskuteria?
No, dyskuteria.
Dobra.
Albo nic ciekawego.
<laughs>
Co wybiera tata?
O.
Nasze wspólne dzieło. Tu mój pokoik gościnny, niech Wituś tu opowie o swoim. O, tu można spać. Taki mureczek.
Popatrz!
Ja.
Ej, patrz, tu się przechodzi, tu można leżeć tylko, spać.
No. Hmm.
I jeszcze to będę budował, a tutaj taki murek obronny, żeby drzwi nie zabić. I tu taki parking dla aut, dla moich.
Dobra, parking jest tu i tam.
Jeszcze tam, tu.
Dobra, teraz ja powiem, wiem, że tu jeszcze jest dziura przekopana tam. No tak normalnie.
Naprawdę tam jest przejście?
Hej, i to tak. Po prostu robimy takie przejścia.
No. No.
A i jeszcze ja robię tak i sobie tam dotykam rękami.
Można tam... Pokaż, zaraz muszę tam wjechać z kamerą.
O, popatrzcie.
Czy to jest prawda? Rzeczywiście! Tu jest normalne przejście.
I jeszcze z tamtej strony.
Tam jakiś potwór już sobie siedzi, zadomowiony.
Jak chcecie, to patrzcie. Jak mi się uda. Widać?
Widać.
A jeszcze coś pokażę.
No. Oj, z drugiej. Ja nie mogę, wszędzie przejścia. Normalnie.
Ale popatrz na to.
Szajer.
Tu nawet chyba.
No, pokaż.
Znaczy tu nie. Widzisz?
Mhm.
Ale będziemy to jeszcze budować.
Ale świetne. Normalnie taka budowla.
A potem przyjdziesz, no to zobaczysz, że tu jest takie przejście.
Tu jest parking. Mhm.
Zobaczysz dopiero.
Mogę ci tu pomagać?
No świetne. Ale zrobiliście świetną budowlę.
A ty mi jeszcze tu pobadaj tak bliżej, dobra? Dobra, Wituś? Będziesz tu tak kopał?